Belwon, dietetyk z ponad dwunastoletnim doświadczeniem, pomogła ponad dwóm tysiącom pacjentów zrzucić łącznie ponad dziewięć ton wagi. Jest autorką programu DuoFit dziesięć, promującego kształtowanie i budowanie nawyków zdrowego sposobu odżywiania i starań o optymalną formę i kondycję organizmu. Powitajmy na scenie Małgorzatę Belwon, ambasadorkę Fundacji W H L F, a także senior menadżera klubu DuoLife.
Wielkie brawa, Małgorzata Belwon! Możemy, moi drodzy, już zaczynać. Posłuchajcie, jest dużo materiału tutaj jeszcze, a jesteśmy już w temacie zdrowia, a zdrowie jest najważniejsze. Jak wiecie, jest takie piękne powiedzenie: człowiek zdrowy ma tysiąc marzeń, a człowiek chory ma tylko jedno. Więc o to zdrowie warto zadbać, a ponieważ to jest jeden z filarów soft marketingu, jesteśmy w temacie właśnie zdrowia. Gosiu, pan doktor już pięknie Ciebie edyfikował, powiedział też o tych dziewięciu tonach, które pomogłaś zrzucić. Ja tam gdzieś jakimś promilem też jestem, bo też mi troszkę pomogłaś w tych dziewięciu tonach, gdzieś tam się znalazłem. E, powiedz mi, bo z tego co wiem, to ty też zmieniałaś uczelnię po drodze. Z jakiej uczelni na jaką zmieniałaś, bo wiem, że z Politechniki zmieniałaś na uniwersytet i dlaczego?
Dzięki wielkie przede wszystkim za właśnie taki piękny wstęp, takie piękne przywitanie i ogromnie się cieszę, że mam dzisiaj przyjemność podzielić się zarówno wiedzą, jak i doświadczeniem, no i właśnie tą swoją drogą zawodową, o której tutaj wspominasz. Ja swoją przygodę, jeżeli chodzi o studia, zaczęłam od Politechniki Gdańskiej, studiowałam chemię na tej uczelni, natomiast w pewnym momencie, tak wielce kochając drugiego człowieka i chcąc pracować z drugim człowiekiem, uznałam, że jednak laboratorium chemiczne to nie jest mój kierunek i wówczas zmieniłam uczelnię na Gdański Uniwersytet Medyczny. Tam skończyłam studia na kierunku dietetyka. Jestem aktualnie magistrem dietetyki.
Super. E, a powiedz mi, bo też tak z tego co mówisz, to tak rozumiem, że no, lubisz też rozwijać się, że lubisz też te informacje szukać, żeby zadbać o człowieka, co też pięknie się wkleja w całą ideę soft marketingu, człowiek w centrum. No i powiedz mi, czy to jakby też cały czas w tej swojej już dziedzinie teraz się rozwijasz dalej?
Tak, nie wyobrażam sobie, żeby zakończyć naukę, rozwój i edukację na studiach. Ja tak naprawdę uczę się od lat i uczę się każdego dnia. Każdego dnia zdobywam wiedzę, poszerzam swoje umiejętności, jeżdżę na szkolenia, konferencje, staram się czytać książki i nowe publikacje naukowe.
Natomiast moja droga to też taka, powiedziałabym, taki konik zawodowy, to właśnie te szczęśliwe jelita, o których doktor Kardasz tak wspomina bardzo często. I właśnie to takie moje szczególne zainteresowanie zawodowe związane z tym, aby osoby, które do mnie trafiają, wspierać, aby pomagać im holistycznie, czyli opiekować się nimi. No tutaj duże skojarzenie z tym, że dietetyk zajmuje się tylko właśnie odchudzaniem, a ja staram się do każdej osoby podejść właśnie w sposób taki holistyczny i od tych jelit między innymi też zaczynając.
To troszkę mi też tak by przemawia do mnie, jak patrzymy, że styl życia dzięki DuoLife to jest właśnie trzy filary, że trzeba zadbać o całość, tak też zdrowie czy zrzucenie wagi, to nie jest tylko zrzucenie wagi, ale trzeba zadbać znowu o całość, także cieszę się, że ty też się edukujesz i patrzysz szerzej. E, powiedz mi proszę, skąd pomysł w ogóle jakby stworzenia takich programów, jak na przykład było Fit dziesięć?
Tak jak wspomniałam, od lat tak naprawdę szukałam różnych rozwiązań, które będą pomagały mi wspierać osoby, którymi się opiekuję w sposób holistyczny. Szukałam narzędzi, szukałam możliwości, które pozwolą nie tylko zadbać o prawidłową sylwetkę, ale również o takie zdrowie od samego początku do końca, czyli wspierać samopoczucie, poprawiać wyniki badań krwi. No i mając świadomość tego, że jakość naszej żywności pozostawia wiele do życzenia, miałam świadomość też tego, że trzeba korzystać z suplementów, a ja jako dietetyk chciałam, aby te suplementy były najwyższej możliwej jakości, abym się mogła pod nimi podpisać obydwiema rękami.
Rozumiem, całą osobą, to doktor pięknie powiedział, szczupłą, ale mocarną, tak, więc jakby żeby też się pod programem.
Dokładnie.
No rozumiem, że skoro y, stworzyłaś taki program, no to, że jakość suplementów DuoLife ci odpowiada i że spełnia te kryteria.
Absolutnie.
Super, no to słuchaj, no ponieważ wiemy też, że do diety trzeba podejść też bardzo szeroko, tak, ona musi być też zbilansowana, można ją opisać na wiele sposobów, to powiedz może kilka słów na temat właśnie jak ta dieta i jak ten program też jest dzięki temu zbudowany, bo rozumiem, że to jedno z drugim się łączy.
Mhm. Myślę, że ten slajd dokładnie tutaj obrazuje to, o co nam w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby dieta, jadłospis, ja w ogóle nie lubię słowa dieta, ale żeby jadłospis był zbilansowany, żeby każdego dnia dostarczał nam i każdej osobie składników odżywczych w odpowiedniej ilości, w odpowiedniej jakości, aby dostarczał wszystkich grup produktów, abyśmy nie pomijali żadnych z nich, ale żebyśmy faktycznie te nasze posiłki, te nasze jadłospisy komponowali w sposób zbilansowany i odpowiedni, tak aby jeżeli dbamy o sylwetkę, nie było sytuacji, w której na przykład będziemy mieć niedobory witamin i na przykład zaczną nam wypadać włosy.
No tak, czyli szczupleję, że tak powiem, ale łysieję. Tak? No chodzi o to takie zbilansowanie, żeby podejść do tematu globalnie, że organizm jest, mi się bardzo tutaj podoba podejście pana doktora właśnie jako biologa, że patrzy na organizm holistycznie, że właśnie to też nie chodzi tylko, tylko dieta, tylko dieta odpowiednio ułożona, czy tam jadłospis, nie dieta, bo to też faktycznie Chodzi o nawyki żywieniowe, żeby przejść na to na stałe.
Dokładnie.
Okej, a gdybyśmy się od tego tematu odbili w stronę z, z jadłospisu szeroko, bezpośrednio już do naszego talerza. Jak powinniśmy podchodzić do tego talerza? Jak ten talerz odpowiednio skomponować właśnie, żeby on był dla mnie też zdrowy i wspierający?
Przede wszystkim ja zwracam uwagę na to, że to samo nie znaczy tak samo. To znaczy często jest tak, że osoby mówią, że właśnie sięgają po posiłki i najadają się do syta. No i pytanie, czym się najadają? Czy ten talerz faktycznie dostarcza w sposób odpowiedni białka, węglowodanów, tłuszczów, czy dostarcza tego, co mamy po drugiej stronie, czyli tłuszczów nasyconych, które faktycznie są nośnikiem smaku, więc może i nawet ten posiłek jest smaczny, ale niekoniecznie dla naszego organizmu odpowiedni. No bo rzeczywiście otrzymamy energię, tylko że ta energia niestety nie będzie po pierwsze wartościowa, a po drugie przełoży się na to, co w dzisiejszej rzeczywistości takie trudne, czyli na choroby cywilizacyjne, takie jak chociażby otyłość, takie jak chociażby cukrzyca, czy nadciśnienie.
No tak, bo jedno z drugim jest znowuż powiązane i e, mnie też ktoś kiedyś zapytał, mówi: Karol, mówi, no ale jak nie wiem, raz w miesiącu jem w restauracji hamburgera, to co, to będę od tego chory? I ja mówię, słuchaj, ważniejsze jest to, co jesz codziennie. To wpływa na twoje zdrowie, tak? Na przewlekłe choroby i tak dalej. Więc warto patrzeć na to, co jemy codziennie, a skoro mówimy o zdrowych nawykach, to jakie te zdrowe nawyki żywieniowe są?
Mhm. Tutaj mamy wymienione te, które ja uważam za takie najbardziej istotne, bo przede wszystkim chcemy, aby nasz organizm był odpowiednio nawodniony. Chcemy, aby do naszego organizmu nie była dostarczana za duża ilość cukrów, no bo cukier, o ile daje nam energię, to daje tę energię taką, która się szybko kończy, tak? Czyli z jednej strony szybko jesteśmy pobudzeni, ale z drugiej strony mamy taki spadek cukru i powoduje to senność. Poza tym ograniczenie używek, takich jak chociażby nadmierna ilość kawy czy innych napojów pobudzających, czy też słodyczy, które też są używką. Co więcej, dbanie o regularność dostarczania do naszego organizmu posiłków, czyli nie jedzenie jednego posiłku na cały dzień, tylko w odpowiednich odstępach. Kolejna rzecz to zadbanie o to, aby jadłospis był bogaty właśnie w te wszystkie składniki odżywcze, czyli w warzywa, owoce, produkty pełnoziarniste, a także zadbanie, i mówię o tym w kontekście holistycznego podejścia, czyli o odpowiedni wypoczynek. Jakość snu i ilość snu ma też ogromne, kolosalne znaczenie dla całego naszego metabolizmu oraz, co nie mniej ważne, aktywność fizyczna. osiemdziesiąt procent to to, co trafia do naszego organizmu, to jak się odżywiamy, ale dwadzieścia procent to również ta aktywność fizyczna, która powinna uwzględniona zostać właściwie w każdym po prostu tygodniu. I ja też podkreślam rolę tego, aby wybierać mądrze, czyli aby czytać etykiety produktowe, aby z taką uwagą i rozsądkiem podejmować decyzje zakupowe w sklepach.
Tak, a wiemy też, że w programie DuoFit tego ruchu też troszkę jest, a też tak a propos słodyczy, ja jestem zawsze pod wrażeniem, jak produkt ProSlimmer powoduje, że się nie ma apetytu na słodycze. Po prostu nie ma się apetytu na słodycze i nie trzeba z nimi walczyć, tylko nie ma się na nie ochoty, więc to też jest duże wsparcie. A a propos wsparcia suplementów DuoLife, akurat które się znajdują w programie, porozmawiajmy chwilę na, o odpowiednim nawodnieniu i jak możemy sobie w tym nawodnieniu pomóc właśnie suplementem.
Tutaj sięgamy też przede wszystkim po informacje dotyczące tego, ile wody powinniśmy dostarczać do naszego organizmu. Wiemy, że jest to około trzydzieści mililitrów na każdy kilogram masy ciała. No i teraz, czy tutaj powinniśmy uwzględnić też na przykład kawę? Czy tutaj się uwzględniają napoje inne? No i ja bym chciała powiedzieć, że kawa nie jest tym produktem, po który powinniśmy sięgać i mówić, no ja wypiłem litr kawy i już tak naprawdę mam zapewnione praktycznie w połowie zapotrzebowanie naszego organizmu. Natomiast mam świadomość tego, że wiele osób nie lubi samego smaku wody, więc taką właśnie alternatywą i genialnym rozwiązaniem moim zdaniem jest właśnie chlorofil, który możemy sobie rozcieńczyć z wodą i go popijać przez cały dzień, dzięki czemu zadbamy o nawodnienie, zadbamy o również tą energię, no bo wiemy, że ta, um, właśnie, że, że te składniki też dają nam takie pobudzenie. Ja to też mówię, że ograniczając używki, ograniczając kawę, właśnie chlorofil może nam ją ładnie zastąpić, dając tą dodatkową energię.
Dodatkową energię. Jeszcze ta woda robi się smaczna, bo się robi taka wtedy miętowa woda, czyli na przykład, nie wiem, kieliszek nawet sobie wlać, nawet do takiej butelki, bo wodę, jak wiecie, czy powinno się pić ze szkła, ono musi być w szkle, jest wtedy dużo bardziej wchłanialna, tak uproszczę. Doktor Kardasz często o tym mówi, więc znowuż widzicie, zobaczcie, jak pięknie jakby idziemy po produktach z pakietu DuoFit i jak szeroko patrzymy. Jakby tutaj mamy już nie słodycze, tutaj już mamy i nawodnienie, i oczyszczanie z toksyn również, i energia zamiast kawy, także bardzo mądrze zbilansowane. No, okej. No ale teraz tak, gdybyśmy spojrzeli na temat znowuż troszkę szerzej, bo dużo się mówi o różnych piramidach e, żywieniowych, czego jeść więcej, czego mniej. Jaka jest to twoja tutaj opinia? Na co zwrócić uwagę?
Ponownie odwołuję się do tego, że trzeba podejść do tego holistycznie, czyli wziąć pod uwagę to, że piramida, i tutaj ta piramida, którą Państwo widzicie, to jest piramida, która być może trochę różni się kształtem od tego znanego nam z, ze szkoły podstawowej czy z gabinetu higienistki szkolnej, bo ta piramida daje nam informacje nie tylko o tym, jakie składniki odżywcze powinniśmy dostarczyć do naszego organizmu, ale również informuje nas o tym, że aktywność fizyczna jest niezwykle ważna, uzupełnienie odpowiedniej ilości płynów, a także suplementacja. Także mamy świadomość tego, że wszystko to, co będzie dostarczane do naszego organizmu, będzie miało niezwykłe znaczenie, niezwykle ważne znaczenie. I tutaj też chciałam wspomnieć o takim elemencie, który jest Niejako nowy, bo kilka lat temu nastąpiła zmiana, jeżeli chodzi o wygląd piramidy zdrowego odżywiania. Otóż tym takim najważniejszym, jakby najważniejszą częścią piramidy zdrowego odżywiania już nie są węglowodany, czyli produkty pełnoziarniste, a jak widzicie, to są produkty um, owocowe, warzywne, tak te produkty świeże. To jest taka zmiana, na którą ja mocno zwracam uwagę, mocno ją podkreślam, bo my w tej chwili wiemy, że witaminy mają naprawdę ogromne znaczenie.
Super. Ja jestem osobą, która mocno ogranicza na przykład jedzenie mięsa i czasami ktoś mówi, no co ty, bez mięsa to będziesz chory. A ja mówię, wiesz, mówię, jeszcze nie spotkałem lekarza, który mówił, słuchaj, jesz za dużo warzyw, jedz więcej mięsa, tak? Jakby wszyscy wiemy intuicyjnie, że warzywa, owoce to jest matka natura i tam jest najwięcej składników dla nas, które są potrzebne, żeby znowuż holistycznie zadbać o organizm. Także cieszę się, że tutaj też się o tym mówi. No to okej, no teraz w drugą stronę. No to jakie najczęściej błędy popełniamy?
Mhm. Tutaj ponownie mamy listę tych kilku błędów i to są błędy osób, które z jednej strony mają świadomość tego, że powinny czy chcą odżywiać się zdrowo i myślą sobie na przykład, że jak będę jeść mniej, czyli jak pominę na przykład posiłek, to dostarczę do organizmu mniej kalorii, co będzie tożsame z tym, że schudnę. Otóż nie. Powinniśmy właśnie zwracać uwagę na to, aby nie pomijać posiłków, aby nie głodzić się. Często pojawiają się osoby w moim gabinecie, które, którym ja mówię, pani nie chudnie, bo pani je za mało. Albo pan nie chudnie, bo pan dostarcza za małej ilości składników odżywczych. Bardzo często się to spotyka z takimi wielkimi oczami, natomiast tłumaczę to, że nasz organizm naprawdę potrzebuje tego paliwa. Tak jak samochód potrzebuje paliwa, żeby dojechać z Gdańska do Krakowa w dużej ilości, tak samo nasz organizm potrzebuje odpowiedniej ilości składników odżywczych, żeby każdego dnia dobrze funkcjonować. Kolejna rzecz to zbyt szybkie spożywanie posiłków, jedzenie gdzieś tam w biegu, jedzenie w trakcie wykonywania innych czynności, gdzie nie skupiamy się na tym jedzeniu oraz stosowanie takich diet cud, diet modnych, które trwają bardzo krótko, są niedoborowe, a co za nimi idzie, pojawia się zaraz po nich efekt jojo, no bo one po prostu nie zaopiekowały się naszym organizmem na tyle, żeby utrzymać te efekty na długo. No i ostatnia rzecz to oczywiście ten brak aktywności fizycznej. Coraz więcej osób spędza bardzo dużo czasu przed komputerem czy w pracy siedzącej, stacjonarnej i nie podejmuje aktywności fizycznej, jak chociażby ten codzienny spacer.
Tak, czasami takie proste rozwiązania, jak nie wiem, zaparkować troszkę dalej od marketu, troszkę dalej, zawsze troszkę ruchu, czy wejść gdzieś, nie wiem, pierwsze, drugie, trzecie piętro, wejść pieszo, czy zejść pieszo, tak, zawsze dla organizmu trochę więcej ruchu, a też pamiętam, dla mnie takim dużym odkryciem i takim jakby też pracą no, i budowaniem nowego nawyku, jak powiedziałaś o tym spokojnym jedzeniu, jest takie odpowiednie przeżuwanie.
Tak.
Ja, słuchajcie, kończę jeść ostatni zawsze, nie? Bo ja siedzę i przeżuwam, i przeżuwam, i przeżuwam, ale cieszę się, że się tego nauczyłem, no bo wiem, że to po prostu jest dla mnie zdrowsze. No to teraz gdybyśmy poszli już w stronę takiej naprawdę dobrej sylwetki, no to na co zwrócić uwagę, żeby iść w tym kierunku?
Przede wszystkim zwrócić uwagę na to, żeby to były rozwiązania mądre, czyli tak jak powiedziałam, rozwiązania, które dadzą naszemu organizmowi nie tylko realizację celu, ale również umożliwią mu um, zachowanie zdrowia, zadbanie o prawidłową przemianę materii, dostarczenie wszystkich składników odżywczych. No i um, ja mówię, aby sięgać po te rozwiązania, które są już sprawdzone, a nie takie, które no, będą eksperymentalne.
Bo już też przeszedł drogę, wie, co się dzieje i warto już po prostu tą drogą pójść. A jak sobie pomóc, żeby te cele, które, no bo wiadomo, że to jest proces, tak jak wcześniej dzisiaj rano powiedziałem, że zmiana życia to jest proces, to jest czas. Jak zrobić, żeby łatwiej to zrealizować?
Przede wszystkim dopasować cele do naszych możliwości. To myślę, że jest bardzo istotne, bo często spotykam się z osobami, które mówią, chcę schudnąć x kilogramów. I tutaj można tak humorystycznie powiedzieć, no jak się je słonia, po kawałku. Czyli jak się realizuje te cele? Stopniowo, krok po kroku, tak aby na każdy etap była możliwa realizacja kolejnego mniejszego celu, po to, aby one faktycznie zostały z nami na dłużej. Tak jak kształtowanie nawyków żywieniowych nie wydarzy się w ciągu siedmiu dni. My na to potrzebujemy odpowiedniej ilości czasu, czyli postawmy na sprawdzone rozwiązania, skorzystajmy ze wsparcia specjalisty, skorzystajmy ze wsparcia grupy, o czym za chwileczkę myślę, że będziemy jeszcze więcej mówić. No i wybierajmy produkty, które będą trwały określony czas, bo to też pozwoli nam utrzymać tę motywację na odpowiednim poziomie.
Jak widać, metę jest po prostu łatwiej dobiec.
Dokładnie.
Tak? Super. Okej, no to przejdźmy już do, do, do pakietu DuoFit dziesięć. No i kilka słów, no bo zawiera różnego rodzaju suplementy w jakimś tam połączeniu. Kilka słów, dlaczego tak, czego się tu spodziewać.
Mamy tutaj zestaw suplementów, które będą dostarczały do naszego organizmu wszystkich składników odżywczych, a zatem zadbamy o nasz metabolizm, zadbamy o nasz organizm, wspierając go produktami, które będą go przyspieszać, jak chociażby produkt ProSlimer. Tutaj też wspomniałeś o tym, że dzięki ProSlimerowi nie będziemy mieli ochoty na słodycze. Kolejna rzecz to jest chlorofil, to już też wspomniałam o tym prawidłowym nawodnieniu. Będziemy tego chlorofilu wypijać odpowiednią ilość, aby do naszego organizmu dostarczyć odpowiednią ilość płynów, ale aby też dostarczyć składników odżywczych, wesprzeć ten proces oczyszczania naszego organizmu, poprawić funkcjonowanie jelit, poprawić funkcjonowanie wątroby, nerek, które oczywiście też są odpowiedzialne za procesy oczyszczania i detoksykacji. Dostarczymy także odpowiedniej ilości i jakości białka, które też będzie wspierało redukcję masy ciała oraz będzie wspierało te procesy związane z dostarczaniem składników odżywczych i budowaniem masy mięśniowej, no bo chcemy uniknąć sytuacji, w której będziemy spalać Masę mięśniową. My chcemy spalać tkankę tłuszczową, a chcemy budować masę mięśniową. Co więcej, dostarczymy odpowiednią ilość błonnika. Ja tutaj często też obserwuję, że mamy tak naprawdę ogromne wyzwanie z tym, żeby w codziennych jadłospisach dostarczać odpowiednią ilość błonnika, dlatego też tutaj uzupełnienie. No i ze świadomością tego, że jak dostarczamy większą ilość wody, to z naszego organizmu odpływają elektrolity, także te elektrolity też zostają uzupełnione po to, żeby zachować tą homeostazę naszego organizmu w całości.
No, słychać tutaj takie mądre złożenie tego produktu, tego zestawu, tak, że to nie jest tak, a tam pięć produktów będzie dobrze, będzie dobrze, które nie wiem, ty wybierz, nie?
Tak.
To ono jest mądrze, mądrze tutaj wymyślane, przemyślane. Okej, wiem, że program DuoFit dziesięć to nie są tylko suplementy, tak? To jest dodatkowe wsparcie. Co jeszcze znajdziemy w pakiecie, w zestawie DuoFit dziesięć?
Tak, tutaj myślę, że ważne jest to, żeby pokazać, że rzeczywiście to nie chodzi o to, że te produkty każdy kupi i już wie, i już wszystko będzie działać, no bo te produkty są nam znane. O tych produktach wiemy bardzo dużo. Doktor Kardasz o każdym produkcie opowiadał bardzo dużo i my znamy ich zastosowanie. Natomiast tu chodzi też o takie połączenie i o pokazanie osobie, która chce zatroszczyć się o swoje zdrowie, chce poprawić swoją kondycję, chce zredukować masę ciała czy poprawić swój metabolizm, to my chcemy tę osobę po prostu poprowadzić za rękę, jak po sznurku. Chcemy dać jej właśnie taki specjalnie do tego przygotowany i ułożony jadłospis, który będzie dostarczał do organizmu nie tylko suplementów, ale również właśnie składników odżywczych w postaci konkretnych posiłków, oparty o produkty, które są łatwo dostępne, oparty o składniki, które będą łatwe w przygotowaniu, o czym też za chwileczkę powiem, ale również ten zestaw zawiera e-book, w którym są wskazówki dotyczące zarówno przygotowania, jak i przejścia poszczególnych etapów programu. I tutaj um, możemy ten e-book sobie zapisać na dowolnym nośniku albo możemy go sobie wydrukować i każdego dnia trwania programu, czyli każdego dnia z tych dziesięciu dni, my dokładnie wiemy, co będziemy robić każdego dnia. Co więcej, otrzymamy też karty pomiarów, dzięki którym będziemy mogli jakby obserwować zmiany, które będą zachodziły w naszym organizmie dokładnie oraz obserwować rezultaty, które nasz organizm osiągnie w dziesięć dni.
Monitorować, tak.
I tutaj uczestnicy programu, którzy już ten program przeszli, dzielili się swoimi rezultatami. One są absolutnie niesamowite i możemy zobaczyć, możemy doświadczyć tego, jak w dziesięć dni zachowa się nasz organizm, ale z taką ogromną troską o niego, bo dla mnie to jest najważniejsze, żeby ten organizm właśnie był dobrze zaopiekowany, żeby on się czuł dobrze i żeby nie było sytuacji takiej, w której my schudniemy bardzo dużo kilogramów i potem z naszym organizmem coś złego się wydarzy. Tutaj nie ma żadnych kontrowersji, nie ma żadnej głodówki, nie ma żadnej obawy o to, że Będziemy się czuć w jakikolwiek sposób źle, wręcz osoby mówią o tym, że czują się lepiej, mają więcej energii, lepiej śpią, um, mają większy, jakby większą chęć do tego, żeby realizować swoje cele, swoje zadania, bo mają po prostu na to więcej energii.
No bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że jeśli mam postawione cele w życiu, to żeby je zrealizować, potrzebuję energii. No ja jako maszyna, ja muszę po prostu być wydajny, więc jak o siebie dbam i mam więcej energii, więcej osiągam, to mnie też napędza, bo to się robi takie jedno z drugim nakręcające. Ja pamiętam, kiedyś do mnie ktoś zadzwonił po tym programie i mówi: Karol, to co? Mówi, przyszedłeś już, no tak, no ale to co, przez te dziesięć dni cały czas chodziłeś głodny? Ja mówię, no nie wiem, wręcz absolutnie, mówię, ja z niektórych posiłków nawet rezygnowałem, bo miałem za dużo, tak? Więc jakby to faktycznie jest takie, że jest takie poczucie, że ja o siebie dbam. Trzeba znaleźć rzeczywiście trochę czasu, żeby te potrawy sobie przygotować. No jakby nie wyjmujemy je z mik- do mikrofali, nie odgrzewamy gotowych, więc to zadbanie o siebie, to lepsze samopoczucie, ta suplementacja to jest takie bardzo dobra emocja mi towarzyszyła w czasie całego programu, że ja w nim jestem, a nie Boże, kiedy on się skończy. Nie, jak się dobrze czułem. I to jest też takie w ogóle ilość produktów, których się nauczyłem jeść nowych, czy nowych potraw, czy szejków niesamowitych, w których się zakochałem. Pokażemy może kilka takich potraw, jak to wygląda, bo wiele osób tak sobie myśli, że to tam samą sałatę się je, nie?
<laughs> Często dieta nam się kojarzy z rezygnowaniem z produktów, rezygnowaniem z tego, co lubimy jeść. Często nam się kojarzy z tym, że będziemy jeść mało, niesmacznie, monotonnie. A tu zobaczcie, tutaj zaledwie kilka propozycji, kilka talerzy, które pojawiają się w trakcie realizacji programu, a tych um, zdjęć naprawdę ogrom, bo <laughs> to, na czym mi bardzo mocno zależało, to to, żeby pokazać, że zdrowe odżywianie ma być przede wszystkim przyjemne.
Ogrom był, tak.
I też chciałabym powiedzieć, że to nie tak, że ja właśnie jem tylko sałatę na co dzień, bo tutaj wiele z tych talerzy to talerze, które pojawiają się u nas w domu, przygotowane na, na dwie porcje dla mnie i dla męża, no bo faktycznie my staramy się tak jeść każdego dnia na co dzień, bo mamy świadomość tego, że jedzenie ma być szybkie, łatwe w przygotowaniu, a my sami jako rodzice dwójki dzieci też nie mamy wiele czasu i nie chodzi o to, żeby mieć umiejętności rodem z popularnego programu kulinarnego, ale po to, żeby każdego dnia móc przyrządzać sobie te posiłki i mieć w tym ogromną radość i czerpać z tego wielką przyjemność.
No, widziałem, że wiele osób w programie ma dużą radość i właśnie sposób podania, nawet sami dla siebie, jak podają, wrzucali zdjęcia, no to tak, takie dzieło sztuki się robi, gdzie mimo, że te potrawy są takie łatwe do, do, do przygotowania i proste. E, Okej. Okay. E, jak tutaj się odnieść do, do tej po prostu, że no, tu mamy tam ileś kalorii, tu ileś kalorii, jak to, to w ogóle z tym jest?
Tutaj nawiążę do tego pytania, które pojawia się często. No dobrze, no ale ile kalorii ma ten program DuoFit dziesięć? Ile kalorii my tutaj dostarczamy? Ja na to pytanie odpowiadam tak trochę naokoło, pokazując właśnie ten slajd i mówiąc o tym, że kalorie nie są najważniejsze. Że kalorie oczywiście są ważne, bo chodzi o to, żeby nasz organizm dostał wszystkich składników odżywczych, których potrzebuje w odpowiedniej ilości. Ale zwróćmy uwagę, Zarówno jedno, jak i drugie danie tutaj pokazane ma tyle samo kalorii, bo można przygotować sobie prawidłowo zbilansowany posiłek i mieć x kalorii, a można sięgnąć po dwa pączki, jak w poprzedni czwartek. No i niestety nasz organizm, mimo tego, że otrzymał taką samą ilość kalorii, to bynajmniej nie dostał tych składników odżywczych, które potrzebuje. A co za tym idzie? Jedząc pączki nie schudniemy, choćby kalorie się zgadzały.
Tak, to oczywiście też nie mówimy, żeby nie jeść w tłusty czwartek pączka.
No oczywiście, że nie, sama zjadłam.
Oczywiście, ale żeby po prostu też pokazać, że sposób zbudowania tego talerza ma znaczenie na to, że jestem syty, szczęśliwy, mam energię z posiłku, tak?
<laughs> Tak.
I mogę iść dalej. Okej, no ponieważ rozmawiamy o tym, że tutaj powinien być zmiana nawyków żywieniowych, no to nie wiem, jestem w programie DuoFit dziesięć, kończy się i co dalej?
Mhm. Sam program trwa dziesięć dni, no więc nie będę nikogo przekonywać, że w dziesięć dni osiągniemy swoje duże cele, jeżeli takowe mamy, ale te dziesięć dni pozwolą nam, em, odkryć pewne nawyki żywieniowe i będą takim początkiem przygody, a my potem, aby utrzymać te prawidłowe nawyki żywieniowe, zachęcam do tego, aby kontynuować, mm, realizację, e, naszych nawyków i osiąganie celów w oparciu o program DuoFit Balance, który trwa trzy miesiące i my rekomendujemy, aby właśnie realizować go przez trzy miesiące po to, aby realizować swoje cele, osiągać je i aby ukształtować prawidłowe nawyki żywieniowe po to, żeby zostały z nami na całe życie.
Super, ja się przyznam, bo tak tutaj mamy protein shake, na slajdzie mamy Slim Shake. Ja przyznam, że ja Slim Shake uwielbiam i w programie DuoFit do shake'ów dodawałem sobie tego Slim Shake'a, bo on mi <clears throat> zagęszcza troszeczkę bardziej i tak mam wrażenie, że też po pomieszaniu z różnymi owocami robi naprawdę fajny smak, fajny posiłek. Ja się nawet czasami zastanawiam, jakby to było, gdyby w DuoFit zamiast proteina dać właśnie tego Slim Shake'a.
Mhm.
To jest całkowicie.
Karol, to jest, powiem Tobie, ciekawa propozycja. Um, oczywiście Slim Shake jest niesamowicie dobrym produktem. On zawiera też Slendacor, który wspiera dodatkowo właśnie redukcję masy ciała.
Ma badania kliniczne, że odchudza,
Ma badania kliniczne, dokładnie tak. E, I ja jestem wielką fanką, e, tego produktu i właśnie Slendacoru, który jest zawarty w nim. Mm, no i jak najbardziej ja uważam, że można w ten sposób podejść, natomiast wtedy zwróciłabym uwagę na to, aby mm, nie przesadzać z ilością błonnika, tak? To znaczy, żeby wtedy być może faktycznie, mm, na przykład nie dodawać dodatkowego błonnika w postaci saszetki, bo on jest w Slim Shake'u.
bo jest w Slim Shake'u jest błonnik, którego nie ma w protein shake'u po prostu, tak?
Tak, dokładnie.
Tak, no to podoba mi się takie podejście, że też właśnie patrzę, że jak już dokładamy czegoś tu, to tam trzeba odjąć i to ma być zbilansowane. Dzięki wielkie, no wydaje mi się, że każdy z nas dostał dzisiaj dużo wiedzy, szersze spojrzenie na to, jak o to, o, o, tą, o ten jadłospis, o te nawyki żywieniowe, jak zadbać, żeby je mierzyć troszkę siły na zamiary, ale że program dziesięciodniowy, dla mnie przede wszystkim dużym plusem jest to, że to jest program dziesięciodniowy. Ja widzę metę.
Ja mam, jestem w grupie, w grupie się dzielimy informacjami, kto je, jak je, a, a ja mam jakieś pytanie, aha, to ja też jem, dobra, a tu wrzucił ktoś shake, aha, a to, to tak, a to dzisiaj, a ja mam jadłospis, otwieram sobie kartkę, drukuję, widzę, jestem w programie, mam wszystko poukładane i mam dziesięć dni do mety. No i efekty ludzi naprawdę są bardzo duże, kiedy się jest najedzonym, no ja schudłem trzy i pół kilo, nie pamiętam tam też ileś tam w obwodach różnych, tak, ale na pewno dobrze się czułem i miałem świetną zabawę z tego. Także też zapraszamy Was do przetestowania. No ja z tej strony co? Dzięki wielkie za czas, dzięki wielkie za informacje. No i Was chciałem poprosić o wielkie brawa. Małgorzata Melton.
A mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie?
O, właśnie, tak.